Kto podejdzie do tablicy? No nie, kolejna dwuja. To będzie...
Hmm.
Nie ja, tylko nie ja. Cześć! Jednorożka? Co ty tu robisz? Przyszłam cię zobaczyć. Kopytka na wysokościach, twoje oceny są do bani. Ale pomogę ci z nauką. Cześć, odpowiem zamiast Patrycji. Czy to jest jednorożec? E, tak, zwykły znajomy jednorożec. Karol wymyślił sposób na rozrywkę. Hej! Przestań natychmiast. To jest zabawne. Wystarczy! Karol jest okropny. Naprawię to.
Oh.
Wytnę gwiazdkę z gumki i dodam błyszczący tęczowy ogon. Spadająca gwiazda spełni moje życzenie.
Hmm.
Nikt nie skrzywdzi moich przyjaciół. To nauczy cię, że nieładnie jest pluć kulkami. Panie Jarku! A więc Karol chce odpowiadać. Słuchamy. Nie wiesz, co powiedzieć. Dostajesz dopuszczający. Kto odpowie na pytanie?
Hmm.
Patrycja. Dlaczego ja? Zamieniam się w słuch. Dzięki. Pomóż mi, jednorożko. Hej! Co? Wynik. A, chwila. To będzie... Hmm. Wiem. Proszę. Nie tak szybko. Bez podpowiadania. Jak on to robi? Co? Dwuja? Nigdy wcześniej nie dostałam takiej oceny. Ty też ją dostajesz. Siadaj. Zaraz rozpoczną się zajęcia. Czy to pan Jarek? Nie. W klasie jest nowy chłopak. Usiądę tutaj. Wow, ale z niego ciacho. Jest słodki. Mam równie fajną fryzurę.
To są książki, które musicie przeczytać w domu. Mam nadzieję, że uda wam się do przyszłego tygodnia. Co? Czy to w ogóle jest legalne? Twoje książki, Karolu. Trzymaj. O, to jest ciężkie. Jak mam przenieść ten stos? Wiem. Wytnij chmurę z grubego papieru piankowego i tektury. Połącz kawałki paskiem papieru piankowego i zamkiem błyskawicznym. Przyklej oczy i policzki w kształcie serca, narysuj usta. Przymocuj z tyłu pasek ze wstążki. Dodaj gwiazdki na łańcuszkach. Ale słodko.
Hmm.
Pierwsza książka. Druga. Jak ona to robi? Żebym to ja wiedział. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałam. Jak to jest możliwe? Oj, pan Jarek został wciągnięty do uniwersum jednorożca. O, co się teraz stanie? To świetne miejsce, na pewno będzie zachwycony. Co oznacza koniec zajęć. Super! Gdzie ja jestem? Ale bałagan! Wlepię wszystkim dopuszczające! Waszym zadaniem jest narysować psa. Zobaczmy, jak wam poszło. Matko, nigdy wcześniej nie widziałem czegoś tak okropnego. Pokaż mi swój rysunek. To jest katastrofa. A ty co zrobiłaś, Patrycjo? O nie, plama! Niechlujni artyści dostają słabe oceny. Co? Kredki raczej nie pomogą.
Oh.
Przymocuj holograficzne tworzywo sztuczne do plastikowej gwiazdki. Wysusz. Dodaj skrzydełka z papieru piankowego. Zawiń marker w papier piankowy. Zrób nacięcie przy zakrętce. Dołącz gwiazdę. To nawet nie stało obok psa. Chwila. To pies. No, taki prawdziwy. On chyba pana lubi. To jest jakiś koszmar. Nie mam w co się ubrać na zajęcia. Pomogę ci. Przymierz to.
Podoba ci się? Nie. A to? To nie jest mój kolor. Może to zadziała. Jest świetne, ale jesteśmy spóźnione. Naprawię to. Ekspres jednorożca rusza z peronu. Wszyscy na miejsca! Ostatni przystanek, sala pana Jarka. Co za nijaki notes. Ale to wkrótce się zmieni. Pomaluj okładkę i dodaj tęczowe paski. To mi się podoba. To magia rogatych parzystokopytnych. Ups. Wow, muszę mieć te markery. Są takie kolorowe. Znalazłam. Gdzie są moje tęczowe markery? Dlaczego mi je zabrałeś? Ja też ich potrzebuję. Ach tak. Karol pożałuje zadzierania z jednorożcem. Leć, chmurko. Niech zacznie padać. A, moje włosy! I mój rysunek! To by było na tyle. Zobaczmy, jak poradzili sobie na teście. To wszystko jest źle. O nie, przypadkiem wpisałem piątkę. Jednorożko, masz może korektor?
Huh?
Owiń korektor w piankolinę. Włóż do rożka od lodów. Dodaj gałki lodów wykonane z piankoliny. Zrób róg i uszy. Pomaluj. Narysuj pyszczek używając markera. Trzymaj. Wielkie dzięki.
Huh?
Ojej! Lód rożek. Ale jak to działa? Muszę naciskać mocniej. Uparty jest. Co jest nie tak z tym korektorem? Jejku! Mmm, ma smak waniliowy.
Huh?
Ups. Musisz tylko zdjąć zakrętkę. To dość proste. Dzięki za wyjaśnienie. Masz świetne wyczucie czasu. Następny. Co to ma być? Jak się nie podoba, to nie jedz.
Ani mi się śni. Chwila.
Huh?
Ktoś jest głodny? Mam cukierki i przekąski.
Oh.
Ludzie, wszyscy, chodźcie tutaj. Mamy jednorożcowe łakocie. Wyglądają pysznie. Częstujcie się. Niebo w gębie.
Oh.
Ona oszalała od tych słodyczy. Lepiej nie ryzykować.
Oh.
Przyszedłeś po więcej? Jesteś niesamowity. Spróbuję trochę. Proszę, specjalnie dla pana. Wata cukrowa. Ale dziwnie smakuje. Smakuje jak dobre oceny. Uwielbiam ją. Myślę, że on ma inne zdanie na ten temat. Espejo. To jest takie ładne. Nie ma już miejsca na nowe słowa. Ty trafisz tutaj.
Oh.
To lustro po hiszpańsku. Espejo. Co za piękne słówko. Mam wolne miejsce. Przykleję to tutaj.
Oh.
Co? Wystarczy. Nie jestem tablicą. Obrażasz mnie. O nie, moje nowe słówka. Nie martw się, mam plan. Zrób okrągłe pudełko z tektury i papieru piankowego. Przymocuj papier piankowy do pokrywki jako polewę pączka. Dodaj uszy, róg i pompony. Narysuj pyszczek. Umieść notatki w środku. To pudełko pączuś. Wow! Ale co teraz? W tym pudełku zmieszczą się wszystkie nowe słówka. Dziękuję. Nie śpię. Wcale, a wcale. Śpij spokojnie, mała. Jednorożko, otwieraj! Natychmiast potrzebuję studentki. Nie! Zapiszcie to. Co? Śpisz na moich zajęciach? Co to ma być? Patrycjo! Cicho, ona śpi. Co? Pogadamy później. Nie! Ups. Nie zdajesz z tego tematu. Dzięki za nic. Oj. Przepraszam za spóźnienie. A ty dostajesz dwóje za przyjście za późno.
Przyszykujcie się. I zaczynamy. Ale hałas. To nie jest koncert rockowy. Nie znoszę wyjców. Moje uszka. Co się dzieje? Jednorożka traci swój blask. Zakończcie ten jazgot.
O.
Słodkości! Kojący repertuar muzyki klasycznej powinien wszystko naprawić. Co za piękna melodia! Uwielbiam lekcje muzyki. Czekolada jest moja. Oto dyplom ukończenia studiów, Patrycjo. Wow, udało nam się. Dziękuję. Zróbmy fotkę. Uśmiech. Jednorożka zniknęła. Ale czemu? Nigdy nie wiesz, czego się spodziewać, gdy twoją koleżanką z grupy jest jednorożec.